Jeżeli myślicie, że Donald Trump spowoduje, iż Władimir Putin się osra po pachy, to jesteście tak samo mało inteligentni, jak ta prostytutka od Trumpa, która wzięła pieniądze. Tak naprawdę bez echa przeszła informacja z początku tego roku, że państwa OPEC podniosły limity wydobycia dziennego baryłek ropy, co spowodować może, że Putin osra się ekonomicznie jeszcze bardziej. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu zawsze polityka, ciekawostki, a także gospodarka bez cenzury, więc nie zapomnij mnie zaobserwować, bo już jutro kolejna dawka informacji, których nie znajdziesz nigdzie indziej. A teraz, żeby zrozumieć, Arabia Saudyjska zwiększa dzienny limit wydobycia ropy trzykrotnie. Państwa OPEC zwiększają o 70%, co powoduje, że cena baryłki ropy naftowej spada na pysk z 90 na 50 dolarów. Co ciekawe, Rosja, budując swój budżet finansowy na 2025 rok, założyła, że ropa będzie kosztowała 70 dolarów, a już dzisiaj sprzedaje tę ropę po 53 dolary, co powoduje, że musieli zwiększyć deficyt budżetowy kilkadziesiąt procent, bo ich założenia wpływów podatkowych poszły w pizdu. Dlatego właśnie Władimir Putin, który traci pieniądze, coraz częściej zaczyna mówić o rozejmie. Natomiast dzisiaj Putin i Rosja, które zaczynają krwawić, nie powinny dostać ani centymetra ziemi ukraińskiej, ani centymetra zgody na handel, ani centymetra zgody na business as usual. Co ciekawe, dzięki decyzjom państw OPEC nie tylko Moskwa jest w czarnej dupie, ale i Polska jest w świetlanej przyszłości, bo dzisiaj cena ropy naftowej na stacjach benzynowych tanieje nie dlatego, że Tusk jest zajebistym menadżerem, ale dlatego, że cena ropy Brent po prostu leci na pysk. My, kierowcy w Polsce, dziękujemy nie Tuskowi, ale OPEC-owi. Więcej na ten temat na moim kanale na YouTubie, do którego link znajdziesz w moim bio, ewentualnie gdzieś tutaj.